Witajcie moi mili w kolejnym materiale. Ja jestem GryManiak, a to jest Farming Simulator dwadzieścia pięć i tak, właśnie tak, widzicie siewnik do kukurydzy i w dzisiejszym odcinku zasiejemy sobie kukurydzę oraz zasiejemy sobie, moi drodzy, marchew, ale zanim to zrobimy, będziemy musieli zainwestować w jakiś szerszy siewnik do marchwi, ale na razie wybierzmy się na pole naszym Fergusonem i naszym nowo zakupionym sprzętem marki Horsch. Kurczę, jestem sam ciekawy, jak to pójdzie w polu, bo naprawdę uwierzcie mi, że jeszcze tego nie testowałem, więc wybieramy się na pole, a które pola sobie dzisiaj obsiejemy kukurydzą, to już wam pokazuję. Jest to pole numer sześćdziesiąt sześć, pole numer pięćdziesiąt osiem, a na polu numer trzydzieści sześć, moi drodzy, zasiejemy sobie marchewkę. Tak, w poprzednich materiałach, troszeczkę jak cofniemy się do tyłu, to tam już marchewka się pojawiła i na multiplayerze z Markiem wspólnie ją zbieraliśmy. Ale moi drodzy, jeszcze co ciekawe, już mamy łąkę do zbioru, tą właśnie, którą ostatnio przenieśliśmy sobie przy naszym produkcyjnym gospodarstwie, tak je będę nag-, nazywał teraz. I generalnie tutaj mamy do sprzątnięcia łąkę. Będziemy potrzebowali już trochę siana, bo zapasy się kurczą. Ale jeszcze chciałbym wam pokazać małe zmiany. To w sumie zanim pojedziemy, to pokażę wam też zmiany. Moi drodzy, zobaczcie, no już wprowadziłem się do naszej nowej chałupy. Ja troszeczkę tutaj, jakby to powiedzieć, no zrobiłem trochę płota, na razie brakło jakby weny na to, żeby tu ten przód zrobić. Szukam takiego budowniczego, może by ktoś ze mną zagrał i pobudował dla mnie, także dajcie znać w komentarzach. Byłbym bardzo wdzięczny za pomoc. Tutaj zobaczcie, trochę trawy obsiałem dookoła, tym bardziej, że zbliżała się wiosna, także ta trawa fajnie sobie wzeszła. Mieliśmy w miarę tutaj, ten marzec był taki deszczowy, więc sobie fajnie wszystko urosło. Wyrównałem sobie też teren, zainwestowałem w stację pogodową, jak widzicie. I tutaj, moi drodzy, postawiłem sobie warsztat. Z racji tego, że mamy tutaj tą dużą wiatę, postanowiłem, że ten warsztat będzie jak najbliżej tych maszyn. A co do następnej wiaty, no sam nie wiem jeszcze, jak zagospodarować teren, muszę to przemyśleć, bo muszę jeszcze jedną wiatę postawić tak typowo na ciągniki, powiedzmy na kombajn, a żeby przechowywać prasę, agregaty plus header, no to tutaj będzie właśnie ta wiata do tego służyła. A jeszcze jedna wiata właśnie będzie typowo na ciągniki. No i mam nadzieję, że nie braknie mi miejsca. Jeśli braknie, no to dostawimy coś albo większego, albo podwójnie coś zrobimy. No i tutaj jeszcze chciałbym wam pokazać, mamy silos. Mamy silos marki Unia, mamy tutaj pięćset tysięcy litrów, moi drodzy. Zobaczcie sami, pięćset tysięcy mamy dobudowę silosów, także możemy sobie w każdej chwili coś tutaj dobudować. Jeszcze tutaj, gdzie ten New Holland stoi, który niedawno siał wapno, jak widzicie. Tego wapna nie starczyło na nasze pole tutaj obok gospodarstwa całkowicie, ale to żaden problem. Nadrobimy sobie to w kolejnych latach.
Więc no podoba mi się mega. Teraz jest fajnie to wszystko zagospodarowane. Siana jest malutko, kiszonki. Musimy kupić też paszowóz, no i postaram się w tym odcinku jeszcze możliwe, że zakupimy sobie właśnie tą ładowarkę czołową, bo już z Sejma, korzystając z tego naszego nowego warsztatu, usunąłem, moi drodzy, e, konsolę ładowacza. Teraz ten nasz Sejm jest tak naprawdę bez konsoli ładowacza i musimy sobie zainwestować właśnie w jakąś ładowarkę e, typu Manitou, chociaż e, ja prowadząc serię właśnie też na Hutan Pantai, bardzo mi się spodobał Claas Scorpio i powiem wam, że mega, mega świetnie to wygląda. Tu pola są przygotowane, przeleciałem tutaj talerzówką, więc myślę, że tutaj już będziemy mogli sobie bezpośrednio zacząć siew. No i tak, możemy siać bezpośrednio, także nie musimy tutaj już agregatem uprawiać. Co ciekawe, w agregat też będziemy musieli, moi drodzy, zainwestować. Teraz po tych pięćdziesięciu odcinkach to ta seria tak prężnie zaczęła się rozwijać i to mnie bardzo cieszy. Zrobimy sobie może jedną uwrocie tutaj i pojedziemy sobie do G P S-a. A ja w tym czasie też wam poopowiadam co nieco, jakie ja tutaj planuję zmiany. Ostatnio też live pojawił się, moi drodzy, na TikToku, czyli ci, którzy jeszcze mnie nie obserwują, to zapraszam serdecznie na TikToka. Graliśmy sobie na naszym serwerze dedykowanym z chłopakami i naprawdę było fajnie, miło, spędziliśmy fajnie czas. Live trwał półtorej godziny, to był taki pierwszy testowy live, ale nie martwcie się, na YouTubie pojawią się live'y też. Już teraz mamy wrzesień, wszyscy, większość moich widzów na pewno poszła do szkoły, bo, bo nie wierzę, że mam tu tylko same starsze grono, które już tylko pracuje i ma rodziny, więc no życzę wam wszystkim, moi drodzy, powodzenia w szkole i przyłóżcie się, żeby koniec półrocza nie był dla was ciężki. Lepiej systematycznie sobie y, wszystko ogarniać i uczyć się na bieżąco, a na farminga i na grymaniaka na kanale przyjdzie czas, także pamiętajcie, priorytet to szkoła. To pole sobie tutaj ogarniemy wspólnie, na następne puścimy pracownika, a my w tym czasie zakupimy sobie maszynkę do warzyw, bo ja z tego co pamiętam, my chyba mamy tą maszynkę do warzyw. Ja muszę przeglądnąć ten mój stary magazyn na tym gospodarstwie produkcyjnym, bo tam właśnie jest jeszcze kilka maszyn, które muszą zostać przewiezione na to gospodarstwo, ale jak widzicie, no powoli, powoli ogarniam to gospodarstwo właśnie w ten sposób, żeby, żeby już przenieść tutaj te maszyny wszystkie. I idzie mi to strasznie mozolnie, ale myślę, że na ten moment etap, na którym stoimy, jest jak najbardziej w porządku. To jest piąty rok na naszej farmie. Mamy kwiecień, no i co ciekawe, nie mamy żadnej przystawki do kukurydzy, gdzie będziemy musieli tą kukurydzę kosić, ale to też mi się wydaje, że nie jest żaden problem, bo ja tak naprawdę myślę nad zmianą kombajna. Zobaczymy, jak będziemy stali finansowo. Ten Dominator może nie zrobił dużo żniw u nas, Ale nic się chyba nie stanie, jak wymienimy sobie kombajn na coś nowszego. Chociaż tutaj mieliśmy tak naprawdę na tej serii jechać bez kredytu, więc no zobaczymy. Może tą przystawkę do kukurydzy po prostu wypożyczę i wykorzystam dominatora do tego. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla was, także dajcie znać, jak wy byście to widzieli. Czy dominatora wykorzystamy do kukurydzy, czy po prostu zainwestujemy już w nowy sprzęt, bo ta wypożyczenie tej przystawki do kukurydzy nie jest jakimś wielkim kosztem, tym bardziej, że nasze szklarnie, nasza farma produkcyjna bardzo prężnie pracuje na to, żeby nam gotówki żadnej nie zabrakło. Tutaj jest dużo zawracania właśnie na tym polu. O, wysiew tej kukurydzy, powiem wam, mam tutaj ustawiony na automatyczne, też dzięki rolnictwu precyzyjnemu. Ja widzę, że tego dużo nie ubywa. Także wydaje mi się, że tankując raz ten siewnik, jesteście w stanie naprawdę dużo hektarów wysiać. To właśnie też na plus, jeśli chodzi o kukurydzę. Z racji tego, że gdzieś tam mia-, miałem, miałem do czynienia też z rolnictwem, powiem wam szczerze, że tej kukurydzy, faktycznie tych nasion kukurydzy nie idzie aż tak dużo jak zboża zboża. Wydaje mi się osobiście, że idzie naprawdę więcej, jeśli chodzi o wysiew na polu. Korci mnie też to pole tutaj obok, ale na razie nie. Na razie nie. Na razie są ważniejsze rzeczy, ważniejsze priorytety. Jeszcze wóz asenizacyjny też musimy zakupić, bo jak już zrobimy sobie sianokosy, które tak naprawdę pojawią się już w następnym materiale, bo taki jest plan, musimy tą łąkę pokosić, to dokupimy sobie wóz aseniz-, asenizacyjny i pozbieramy od razu tą trawę, nie będziemy czekać na trzeci pokos, ale w przyszłości będziemy robić sobie co drugi, co trzeci dopiero zbiór tej trawy. Wtedy będzie więcej tej trawy i powiedzmy za jednym strzałem nawieziemy tego towaru po prostu, yy, więcej. I tym wozem asenizacyjnym, bo mamy już sporo gnojówki u krów, yy, właśnie uzupełnimy sobie łąkę, no i ewentualnie pola, yy, po zbiorach, ale to już na jesień. Resztę tutaj nawozu, azotu, którego tutaj nie mamy, bo jest chyba go nie za wiele, to uzupełnimy sobie po prostu po pierwszej fazie wzrostu, gdzie tak naprawdę pszenica na polach, e, czterdzieści tutaj i tym większym, trzydzieści pięć, już jest w którejś fazie wzrostu, chyba w czwartej, o ile się nie mylę. Więc tam nawóz też sobie, moi drodzy, już posiejemy.
Tutaj poczekamy jeden miesiąc i w następnym miesiącu będzie siany nawóz, jak już ta roślinka sobie nam tutaj na luzie wzejdzie. I generalnie myślę, że będziemy gotowi do tego, do żniw, do, do żniw ogólnie będziemy gotowi. Także tą marchewkę jeszcze chciałbym na pewno zasiać razem z tą kukurydzą, żeby kukurydza razem z marchwią sobie fajnie wschodziła i wtedy uzupełnimy azot na e, obydwu tych roślinach. Ciekawe, w tym horszu tutaj możecie z przodu na tym dodatkowym zbiorniku możecie sobie uzupełnić albo nawóz, bo jest możliwość wysiewania nawozu tym właśnie siewnikiem, albo dodatkowy zbiornik traktujecie też jako na nasiona, że jedziecie na duże hektary i postanowicie sobie uzupełnić nawóz na polach w późniejszym terminie, nie musicie robić tego pierwszego wysiewu razem ze siewnikiem. A powiem wam, że spoko, poszło nam to całkiem sprawnie. Pięknie to pole jest tu wysiane. Ono nie jest duże to pole, jest właśnie z ciekawości jeszcze sprawdzę, ile tu jest ziemi. No, tu mamy zero przecinek sześć hektara, także no sześć murk, tak? sześć murk, dobrze mówię? <laughs> Nie ma tego aż tak dużo. Pszenicy będziemy mieli w tym roku na pewno dużo. Kurnik, moi drodzy, kurnik też będzie na gospodarstwie powiększony, bo jak już we wcześniejszych materiałach wspominałem, tam będzie całkowita przebudowa. Szklarnie zostaną na tym samym... O, jedź kolego. Szklarnie zostaną... Dlaczego on trąbi na mnie? Szklarnie zostaną na tym samym poziomie, czyli mamy tam chyba osiem szklarni. Zobaczymy, jak to miejscowo wyjdzie, ale chcę zmienić na te oryginalne z mapy, ponieważ tutaj mi automatyczne nawadnianie, moi drodzy, nie działa na tych szklarniach, które są obecnie postawione i to mnie trochę irytuje. No dalej, rozkładaj się. Więc tam będzie też duży kurnik jeden postawiony, bo nie chcę, żeby był tutaj smród koło chałupy. Już się tam przenosimy. Więc no tutaj widzicie, te szklarnie będą na pewno zlikwidowane. Mamy tu jeden, dwa, trzy, cztery. cztery razy dwa, moi drodzy, osiem. GryManiak bawi i uczy. Więc tutaj w tym miejscu, tak jak widzicie, będą postawione nowe szklarnie, te oryginalne z gry, gdzie będzie nasze automatyczne nawadnianie dzięki modyfiko- modyfikacji działało. Plus postawimy sobie jeden większy kurnik, a ten po prostu będzie, moi drodzy, zlikwidowany. Tak samo ta szopa. Zobaczcie, jeszcze mamy tutaj e, rozsiewacz do nawozu do przewiezienia. Mamy tutaj do przewiezienia bednara. No i w sumie nasze maszyny, które służą do, mm, do łąki. Teraz sobie sprawdźmy, czy my kupiliśmy kiedyś ten siewnik, bo ja już tak naprawdę mi wyleciało tutaj z głowy.
Nie, nie mamy siewnika właśnie do marchewki, więc spójrzmy sobie na nasz sklep, co tam możemy sobie w sklepie kupić, bo obiecałem, że na tej serii będą warzywa i w warzywa sobie pójdziemy. Tylko kupmy taki siewnik, gdzie będziemy mogli tylko, nie tylko marchew siać. Możemy mare-, marchewkę, możemy tutaj pasternak, jest chyba burak czerwony i no zabijcie mnie, nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest, więc tutaj nie będę się szczegółowo rozdrabniał, bo naprawdę nie wiem o co chodzi. Nie wiem co to jest za roślina. Sadzarki do ziemniaków. No ziemniak też na pewno pojawi się, bo to będzie, no mówię, to będzie taka typowo też seria pół na pół, albo więcej pójdzie warzyw. Ja naprawdę chcę te ziemniaki zacząć robić, tak samo jak wam mówiłem, że kupimy sobie yy, fabrykę do, do przerabiania właśnie naszej marchewki. Ona gdzieś tutaj jest właśnie niedaleko naszego pola. Fabryka konserw, zobaczcie, fabrykę konserw tutaj mamy. I tutaj tak naprawdę zobaczcie, burak czerwony możemy przerabiać. Zobaczmy, czy możemy przerabiać ziemniak, ale tutaj chyba ziemniaka nie będziemy mogli przerabiać. Możemy mąkę, mąkę ryżową, czyli tak naprawdę z pszenicy czy z czegokolwiek. Jeśli nasze kury będą zaopatrzone dobrze, możemy resztę po prostu popchnąć na tą właśnie fabrykę. Ile ona kosztuje? Sprawdźmy, ile ona kosztuje. A, trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy, czyli tak naprawdę możemy ją niedługo kupić. A zobaczymy sobie, gdzie jeszcze, w jakiej fabryce będziemy mogli przerabiać właśnie ziemniaki na chipsy, czy też na frytki. Ale to będzie też bardzo, bardzo y, ciekawa sprawa. Kombajny do warzyw, no będziemy musieli w coś zainwestować. Chociaż chciałbym znaleźć taką modyfikację, gdzie jednym kombajnem moglibyśmy i marchew zbierać, i ziemniaki. Ale tutaj chyba nie będzie takiej możliwości. Tu możemy jeszcze burak czerwony, widzę, zbierać. Hm. To są ciekawe maszyny. Wow, fajnie to wygląda, powiem wam. Amity Technology. Powiem wam, że naprawdę świetnie to wygląda. I one chyba zbierają tutaj ziemniak. Nie, one buraki zbierają typowo. A kombajny do ziemniaków mamy tutaj. Więc tak naprawdę będziemy musieli w taki kombajn zainwestować chyba. Też ten kwadro tutaj. Czekajcie. Czy to jest ta sama modyfikacja? Bardzo ciekawe. Nie. Czekaj, pięć. Nie, to jest to samo, moi drodzy, więc tak naprawdę kupimy jeden kombajn i on będzie ogarniał nam, moi drodzy, wszystko. Czyli jesteśmy na wierzchu. Kupimy jeden duży kombajn i będziemy go mieli zarówno do marchewki, czy do buraka, czy do pasternaka i będziemy mieli go też do ziemniaków. Także jest świetnie. Jest bardzo świetnie. Na razie lećmy sobie z maszyną do marchewy, bo redliny to chyba musimy do buraka tworzyć, ale to nie jestem też pewien. Kupmy sobie właśnie na razie Tą maszynę. pięćdziesiąt cztery tysiące. I pojedziemy sobie ją zaraz Sejmem odebrać, bo chyba na razie... A, pojedziemy sobie Sejmem. Weźmiemy tylko obciążnik do przodu. I zaraz wybierzemy się na pole i jeszcze kupimy też właśnie nasiona do, do marchwi. Czy tam nasiona marchwi, o jak kto woli. Weźmiemy sobie tylko ten obciążnik jeszcze. On dosyć duży ten obciążnik, on może troszeczkę siedzieć, ale to co? Nieważne, tym akurat sobie to ogarniemy. I wyślemy naszego, naszego pracownika na sianie marchwi, chociaż ten, te dwa, te dwa uwrocia zrobimy sobie razem, wspólnie zobaczymy, jak to się wysiewa. Ale myślę, że tym, tym właśnie siewnikiem pójdzie nam o wiele lepiej, i bo on jest szerszy i też po prostu szybciej nam będzie ubywać, nie? Tego pola. Już te kilkanaście odcinków do tyłu było siane, sianie właśnie marchwi. Także no szczerze wam powiem, że nie pamiętam już, jak to szybko szło, chociaż siewnik był mniejszy, był ten, ten wąski. Ten jest szerszy siewnik. Ale zapomniałem, że mam z tyłu podwójne koła. Bo ten sejm nasz typowo jest do opryskiwacza. No i jeszcze będziemy musieli też popryskać e, nasze pola, także roboty, moi drodzy, w kolejnych materiałach na pewno będzie sporo, także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, żeby żadne odcinki was, moi drodzy, nie ominęły i zapraszam na nasz serwer dedykowany, na Discorda, link macie w opisie filmu jak zawsze. Ale sobie zasuwamy. Tymi nowymi maszynami to już jest e, fajna sprawa takie jeżdżenie, naprawdę fajnie, miło, przyjemnie się tym jeździ, ale pamiętajcie, że prowadzimy też, yy, znaczy ja prowadzę serię na Cybuchowie w każdą sobotę o godzinie dziesiątej dziesięć niezmiennie odcinek z yy, właśnie serii na Cybuchowie, Polska Wieś, Polski P G R, chociaż to na razie P G R nie jest, bo mamy tak naprawdę taką małą paterakę, gdzie yy, męczymy bułę, żeby wyprostować w sumie, i w sumie żeby wyjść na ludzi, bo, bo generalnie tam gramy tak realistycznie do tego stopnia, że nawet zboże, które zostaje przez nas zakupione, to my go nie sprzedajemy. Idziemy tam tylko na przetwórstwo, czyli to, co krowy wyprodukują, to, co wyprodukują świnie, gdzie postawiliśmy nowy chlew i to, gdzie postawiliśmy właśnie kurnik, czyli możemy ewentualnie sprzedać jajka, możemy ewentualnie z tych jajek coś zrobić i tak samo możemy sprzedać mleko, tego mleka coś przetworzyć, chociaż na razie nas tak naprawdę na fabrykę nie stać, bo my mamy tam naprawdę budżet ostro, ostro e, zawężony, także jeśli was interesuje taka rozgrywka e, naprawdę ultra realistyczna, to zapraszam na Cybuchowo. Każda sobota dziesiąta dziesięć. A my sobie teraz kupimy jeszcze nasiona.
Bo nasiona i tak nam się przydadzą. Zobaczmy, co tu w materiałach eksploatacyjnych. Tylko dodatek do kiszonek, także okej. Na razie nas to nie dotyczy. Karma dla świń. Tutaj pasza mineralna. Tak po prostu sprawdzam, co my możemy tu jeszcze kupić. No i te nasiona nasze powinny gdzieś tu być przy siewnikach, tak? O ile dobrze pamiętam. Tutaj są nasiona. Więc nasiona sobie kupimy w Big Bagu. A wiecie, czemu sobie kupimy je w Big Bagu? Bo jak kupimy sobie naszą ładowarkę czołową, to sobie już ją przewieziemy. O, trzydzieści dwa litry. trzydzieści dwa litry marchwi, czyli totalnie zaszaleliśmy. Jestem w szoku. Przepłyniemy sobie promem. Dawno nie płynęliśmy. Oj, chyba wymusiłem troszeczkę pierwszeństwo. Ale to, to nic się nie dzieje. Dzisiaj mamy to szczęście, że nikt tym promem chyba nie płynął i mamy go z tej strony, ale świetne. O, wsiądziemy sobie delikatnie. Usiądziemy. Właśnie się teraz możemy wyluzować wtedy. Teraz mnie może troszeczkę mniej słychać. Ale taka chwila relaksu. Możemy sobie odpocząć. Na każdym promie powinno być coś do jedzenia, ale tu nawet wody do picia nie ma. Ale ja jeszcze sobie spijam kawę, także smacznej kawusi ci, którzy mnie oglądają i może pijecie kawę lub herbatę, także no w ogóle jakikolwiek napój, także. Mm, kawa z rana jak śmietana, moi drodzy. Dobijamy. I tą fabrykę, moi drodzy, musimy sobie zakupić już przed zbiorem właśnie marchewki, żeby bezpośrednio już czerpać korzyści z przetwórstwa. Ostatnio sprzedawaliśmy wszystko właśnie tam do tej fabryki, która oczywiście nie była nasza, więc zarabialiśmy od razu jakąś kasę, ale my chcemy właśnie pobawić się w przetwórstwo. Stanę na środku drogi na chwilę i zobaczmy, jak to wygląda u nas temat na naszym nowym obsianym polu, które zostało przerobione z łąki. Mamy czwarty etap wzrostu, czyli na tamtym polu będzie to samo, bo był w tym czasie, samym czasie siany. I tak właśnie patrzę, wymaga wałowania, wymaga wapnowania, ale ja tu nie widzę chwastów. Dziwne, bo tutaj nie było pryskane. Może te chwasty dopiero pojawią się później. A może zapobiegawczo tak naprawdę przelecimy sobie każdy, każde pole.
na tego grzyba i w ogóle. No zobaczymy. To jest też kwestia przemyślenia. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście zrobili na moim miejscu. Kręte te drogi. W ogóle ten ciągnik już powinien być umyty z tego, co widzę, bo jest naprawdę brudny. Tu jeśli byście byli ciekawi, zobaczcie tutaj na mapie. Chciałbym wam jeszcze pokazać, tu jest bardzo ciekawe gospodarstwo na mapie Riverbend Springs i też myślałem na początku na tym, żeby wprowadzić się tu, ale stwierdziłem, że jednak z moją wyobraźnią to nie przejdzie, ponieważ <laughs> nie jestem aż tak e, wspaniałomyślny, jeśli chodzi o budowę i zagospodarowywanie terenu, także no tu musicie mi, moi drodzy, wybaczyć. Zobaczmy, jak pójdzie ta robota. Oj, cofniemy się. O, no i pięknie. Zobaczcie, jak fajnie się marchewa wysiewa. Jestem ciekawy, czy to trzydzieści dwa litry starczy nam tutaj na to całe pole. Bo tutaj tego pola, moi drodzy, mamy aż jeden przecinek siedem hektara, prawie dwa hektary pola. Hmm. Ale ten siewnik już tutaj fajnie sobie pracuje. dziesięć na godzinę, także całkiem spoko. Naszym sejmem tutaj na luzie sobie dajemy radę z takimi, takimi maszynami. Paliwa widzę, mamy pięćdziesiąt trzy procent. Jeśli chcecie, moi drodzy, takie bajerki wyświetl- na wyświetlaczach, całą właśnie tutaj specyfikację ciągnika, aktualne zużycie paliwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko dzieje się live tak naprawdę na tablecie, no to linki znajdziecie w Discordzie właśnie do tych modyfikacji, których my też używamy na serwerze dedykowanym, jak i to właśnie ja używam na swoich seriach. Wszystkie dostępne modyfikacje na Discordzie. Bardzo ciekawa sprawa. I tak powiedzmy, no bardzo urealnia to rozgrywkę, co mi się też naprawdę bardzo, bardzo, moi drodzy, podoba. Zobaczmy, mamy tutaj dwieście nasion na metr kwadratowy wychodzi, czyli tych nasion idzie bardzo dużo. Chociaż nie wiem, czy to tylko jest właśnie w takich siewnikach typowo do warzywnych, czy, czy po prostu ze względu tutaj na... O, teraz mamy mniej, zobaczcie, sto siedemdziesiąt pięć. I teraz już nam się na, na czerwono aż nie świeci. No tu nie dosialiśmy delikatnie.
Ale jest okej. O, to chyba ze względu właśnie na glebę i, i w ogóle i inne warunki tutaj, jeśli chodzi o nasze pole. Właśnie przez to to się tak zmienia. Teraz mamy sto siedemdziesiąt pięć. Hmm, tak właśnie patrzę na to, czy za chwilę to się coś zmieni, czy nie. Ale na razie jest całkiem spoko. Chodzi mi po prostu o to, żeby no, na całe pole nam tutaj starczyło tego towaru. Nasz pracownik już dawno po robocie. Sprawdźmy, czy jeszcze mamy jakiś kontrakt może dostępny na sianie. Chyba tutaj nic nie będzie. Nie, nie mamy. Szkoda, bo byśmy go wysłali, żeby po prostu teraz nie stał. Tu mi się chyba nic nie zapycha. Wszystko jest okej, myślę, wydaje. Na razie idzie dobrze. Będziemy sobie raz dookoła i spróbuję puścić już pracownika. dwadzieścia pięć i pół godziny ten traktor ma już nalatane. No, nie spodziewałem się, że będzie tego aż tak dużo. Ale każda maszyna gdzieś pracuje, chociaż ten Same typowo jest taki podwórkowy, jakby to powiedzieć. No nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale taka podwórkowa maszyna, ona raczej robi wszystko na miejscu, nie wiem, przewozi belki, no teraz już nie ma ładowacza, ale przewoził belki dotychczas. Teraz typowo wskoczył na siewnik, no, bo to jest akurat siewnik do marchewki, nie potrzebujemy tutaj wielkiego, ciężkiego sprzętu, więc używamy tutaj tego traktora. Nie możemy cofać z opuszczonym siewnikiem, bo się nam wszystko zatka na końcu. Pięknie. No i pięknie idzie. My sobie siądziemy teraz na nasz Ferguson, na naszego Fergusona. I czterdzieści cztery procent kukurydzy zostało. Zobaczmy, możemy tu sorgo, słonecznik, soję, burak cukrowy nawet może być siany, bawełna, fasolka zielona, no i kukurydza. Także na razie nie będziemy świrować żadną kukurydzą, e, przepraszam, żadną fasolką zieloną. I tu też widzę, teraz było dużo nasion potrzebnych.
A z racji tego, że po roślinach okopowych, takich jak na przykład burak cukrowy lub właśnie powiedzmy po kukurydzy, trzeba zaorać pole, to pamiętajcie, że będziemy musieli to pole sobie tutaj zaorać. Więc moi drodzy, to by było na tyle w materiale i do zobaczenia już niedługo w kolejnym. Pamiętajcie o łapce w górę. Mówił dla was GryManiak, kłaniam się nisko i pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie.